Cześć moje drogie, witajcie. Dzisiaj siedzę na podłodze i dlaczego? Dlaczego na podłodze, a nie na krześle? Bo mam tutaj dość spore pudło z opakowaniami pustymi po kosmetykach. To jest chyba jakieś dziewięćdziesiąt kilka procent z całego roku, bo co zaczęło śmierdzieć, to sukcesywnie usuwałam, wyrzucałam do kosza, a to, co tak fajnie się w miarę przetrzymało, to dzisiaj zrobimy filmik w stylu przeżyjmy to jeszcze raz. Dzisiaj Wam powiem, co bym kupiła ponownie, co było super, co było bublem. Porównamy też do ubiegłego roku, na przykład, bo mam tutaj moje notatki. Niestety zginął mi jeden zeszyt, w którym miałam zapisane wcześniejsze lata i chciałabym tak porównać wstecz, jak to, jak to było z roku na rok, ale niestety mam tylko notatki z ubiegłego roku, czyli te w miarę aktualne i rok wcześniej, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zużyłam pięćdziesiąt pięć sztuk, czyli pięćdziesiąt pięć kosmetyków kolorowych i do pielęgnacji różnej maści o łącznej kwocie blisko trzy tysiące sto złotych. Tu Wam napiszę dokładnie co do grosza, ile to mniej więcej kosztowało. Ceny patrzę tam, gdzie mniej więcej kupuję w tych miejscach, żeby to było tak w miarę, wiecie, adekwatne do miejsca, gdzie się kupuje, czyli jak kupowałam w Rossmannie, to szukałam w Rossmannie, jak w Douglasie, to w Douglasie. Ten rok wygląda zupełnie inaczej pod względem sztuk. Mam tutaj aż siedemdziesiąt siedem sztuk, także jest dużo więcej, ale kwota jest zdecydowanie niższa. Mamy dwa tysiące ponad trzysta osiemdziesiąt złotych, także jest spora różnica, ponieważ kupowałam częściej w Rossmannie, bo Sephorę mam w Rzeszowie, w Douglasie, w Stalowej Woli to jest lipa, tam jako to otworzyli, tam praktycznie nic nowego nie wrzucają, albo takie jakieś kiepskie serie, na przykład z Anastazji coś tam dorzucili, jakieś, jakieś tam wybrane rzeczy, albo coś rzucą, jakieś pojedyncze sztuki, także no, no, no średnio tam jest, ym, jeśli chodzi o wybór, także często tam nie zaglądam nawet. A kupować online to ja nie lubię, bardzo rzadko mi się to zdarza, więc jak już idę gdzieś do sklepu, to, to przeważnie Rossmann albo Hebe, bo, bo to mam tak, wiecie, pod ręką. Dobra, i teraz przeżyjmy to jeszcze raz, czyli będzie kopalnia śmieci i jak coś będę pamiętać, coś było fajnego, niefajnego, to oczywiście będę Wam o tym mówić. Zaczniemy od y, maskary. Mam tutaj maskarę z Maybelline. Na początku to było super, ale to było super tylko dlatego, że używałam ze super, naprawdę super bazą z Eveline, do której się tutaj dokopiemy i którą Wam za chwilę pokażę. To, y, to był zakup <laughs> roku, dosłownie. Ja nie wiem, po co ja to wzięłam, bo szłam na wesele i chciałam sztuczne rzęsy. Te mi się spodobały w opakowaniu, ale jak je nałożyłam na moje powieki, to ja się czułam jak drag queen. Dosłownie te rzęsy były takie wielkie.
Pochodziłam chwilę w domu, zdjęłam, wytuszowałam rzęsy i to wylądowało w koszu, także, także no, tak to czasem bywa. Płatki kosmetyczne z BeBeauty. Ja już nie zdradzam, już nie kupuję nigdzie indziej, na przykład w Lidlu, czy w Rossmannie, czy gdzieś tam jeszcze. Po prostu trzymam się tego. Duże wielkości, małe wielkości, jakie tam mi potrzeba, takie kupuję, jakie są na promocji, takie sobie biorę. Jedynie tutaj mam z Isany te takie drapiące, te peelingujące. Ja już tego też nie kupuję, bo, bo po prostu jest mi to rzecz zbędna. Kosztuje też dość dużo, nie używałam tego zbyt często, bo to takie naprawdę dość szorstkie jest, bo ja najczęściej stosowałam o ten kosmetyk taki lekko drapiący, peelingujący. Mieszałam to z, o, tutaj mam na wierzchu, z tą emulsją myjącą, która rzekomo nic nie robi, bo jak się przeniesiesz, znaczy przeniesiesz, jak zmienisz typ kosmetyku do mycia twarzy, to wydaje Ci się, że takie kremowe rzeczy to nic nie robią na twarzy. No tam, wiecie, swoje robią, ale mają zupełnie inne wykończenie. To był taki duet, który najczęściej stosowałam, który najczęściej się u mnie sprawdzał. Ten kosmetyk z Tołpy bardzo często kupuję, jak jest na przykład na promocji. Kolejny kosmetyk z Tołpy też bardzo często kupuję i będę kupować ponownie. To jest peeling trychologiczny z kwasem glikolowym. Bardzo fajna rzecz, bardzo chętnie kupuję. Szampon z Eveline, bardzo też fajny, podobał mi się. Mam jeszcze jedno, mam jeszcze jedno opakowanie i jestem z niego zadowolona. Tylko niestety ta piana tak kiepsko transferuje. Jak się tutaj mi porządnie zapieni, to tam do tyłu to już ciężko przesunąć, także to trzeba tak, wiecie, partiami myć. To był hit internetu, od tego się wszystko zaczęło. Pierwsza wcierka, która narobiła bardzo dużo szumu i potem marki kosmetyczne poszły jak w dym w to. Bardzo ziołowo pachnie, ale na przykład Eveline ma fajne i inne marki też. Moim zdaniem to jest, jeśli nie masz uczulenia, nie masz jakiejś tam, nie wiem, nie lubisz jakiegoś tam konkretnego zapachu, no to myślę, że te wszystkie marki mają bardzo podobne te kosmetyki i one bardzo podobnie działają. Jedynie co, to, to od nas dużo zależy, bo tutaj systematyczność gra ogromną rolę i do takiego stosowania tych kosmetyków to trzeba się tak, wiecie, przyzwyczaić, systematycznie to robić, przemasować skórę, nie takie szuru buru paluchami, tylko ruszyć tą skórę głowy tak konkretnie przez piętnaście dwadzieścia minut i wtedy faktycznie można sobie wspomóc ten wzrost włosów, bo to oczywiście tutaj nie ma co wierzyć i, i w takie rzeczy, że w ciągu miesiąca pięć centymetrów urośnie, w ciągu roku ci włosy od uszu po samą dupkę urosną, także wiecie, tutaj wszystko tak w miarę realnie, tak, z takim podejściem trzeba do tego podejść, także może to pomóc i na pewno nie działa to na końca, bo ja, mnie to się śmiać chcę, w tych, jak te, w tych reklamach pokazują na przykład tabletki albo coś tam i pokazują piękne końcówki włosów. Co to ma do tego? To wszystko działa tu, tu bliżej skóry.
Kolejna wcierka, też bardzo chętnie po nią sięgałam, bardzo fajna. Ja nie lubię wcierek mocno rozgrzewających skórę głowy i ich nie polecam. Na pewno do częstego stosowania. Super olejek do demakijażu. Kupiłabym ponownie, bo to jest moim zdaniem kosmetyk bardzo wygodny. Bardzo dobrze sprawdza się w rozpuszczaniu makijażu. Pierwsza, pierwszy etap u mnie to jest płyn micelarny, do, do którego zaraz się dogrzebię i Wam pokażę. To zbieram wszystko tak, wiecie, tak na szybko z powiek, z rzęs, z ust i potem idzie olejek i potem idzie mycie twarzy i na koniec idzie peeling i jest super. Tego szamponu nie lubię, bo robi z moich włosów siano i potem dwa mycia kolejne próbuję ogarnąć te włosy, żeby to jako tako wyglądało. Bardzo fajne serum liftingujące. Dla mnie bardziej nawilżające, pod tym kątem bardziej to u mnie działało, ale było bardzo, bardzo przyjemne. Kolejne serum bardzo drogie z Basic Lab. Jeśli masz dużo kasy, lubisz drogie kosmetyki, to proszę bardzo. Jeśli lubisz tanie kosmetyki, to znajdziesz w innych markach też bardzo podobne serum. Um, bardzo dobre opakowania mają. Nie rozwaliłam, także, także wiecie. Git, bo ja jestem ekspertem w rozpierdzielaniu pipet. Ja już Wam to wiele razy mówiłam. Mokosh ze mną nie ma szans. Maskara z Eveline. A, a, niestety u mnie się nie sprawdziła, nie polubiłam. Isana to jest żel do mycia ciała. Bardzo chętnie kupuję. Tanie, pieni się, super wydajne, nie podrażnia skórę, także jest, jest ok. Kolejny peeling trychologiczny też bardzo fajny. Tołpa. To jeszcze mam z Hair Queen, jak się nie mylę. To są takie trzy, które kupuję najczęściej, bo tak się fajnie składa, że jak jestem w Rossmannie, to któryś z nich jest zawsze na przykład minus pięćdziesiąt na wyprzedaży. Także to, co jest na wyprzedaży, to biorę. Wszystkie się dobrze sprawdzają. Bardzo fajny peeling do twarzy. Jeśli lubisz takie, takie, takie drapanie, z, na przykład z kosmetyki z korundem, takie konkretne, to proszę bardzo. Pięknie pachnie. Ja stosuję na twarz, na dekolt, na dłonie, na stopy, wszędzie po prostu elegancko działa. Próbka z doktor Ireny Eris. To zmieniło ogólnie moje, moją ocenę, moją opinię na temat tej marki, bo do tej pory ja byłam pewna, że tam nie ma nic. Co tam ta doktor Irena Eris może mieć? Mi się wydawało, że ta marka nie idzie tak, wiecie, z duchem czasu, że, że mają takie zwykłe nawilżacze, że to jest tak, wiecie, napompowane marketingiem, nic specjalnego tam nie ma. Ale jak ym, użyłam tą próbkę, to zmieniłam zdanie i kupiłam krem za grubo ponad dwieście złotych, tylko na noc, bo tu jest próbka na dzień. Po prostu coś pięknego i dokupiłam maskę z tej serii, tej Algorytm i jestem mega zadowolona. Piękne nawilżenie daje, piękne nawilżenie, buduje to nawilżenie, Nawilżenie, nawodnienie, jest po prostu ogromna różnica. Ogromna. I jest to super kosmetyk wygodny, mimo iż jest na, na noc, pod makijaż. Uwielbiam. Uwielbiam też te maski i będę kupować na pewno ponownie, bo to jest coś pięknego. Super. Lubię ten śluz. Lubię to serum. To po prostu nie jest sztuczne, nie jest takie śliskie, takie silikonowe, tylko to pięknie się wchłania i każdą kropelkę wyciskam z tej tubki i smaruję wszędzie, wszędzie po prostu. No i kupuję ponownie. Tego raczej nie kupię, bo to kiepsko zachowywało się pod makijażem. Po prostu yy, na strefie T skóra wyglądała, jakby miała zaraz po prostu spłynąć to wszystko. Ten cały makijaż yy, nie trzymał się skóry, taki niezły separator z niego był. Bardzo fajny tonik yy, z kwasem glikolowym, pięcioprocentowym. To jest zamiennik dla Pixi. Bardzo dobra rzecz, bardzo fajna, też mogę polecić, ale to nie jest do codziennego stosowania. Moim zdaniem takie kosmetyki no, wymagają balansu, wymagają potem mocnego nawilżenia, żeby, bo, bo jednak kwasy, wiecie, mają działanie destrukcyjne na skórę i, i to też trzeba wiedzieć, jak używać, żeby sobie kuku nie zrobić. Bardzo fajny olejek do olejowania. Kupiłam drugie opakowanie, ale niestety był to olej zepsuty. Śmierdział rybą okropnie i, i wyrzuciłam. Nie miałam niestety paragonu, nie mogłam zwrócić. Ech, tak czasem bywa. Fajny krem z Mokosha. Ja kupiłam teraz drugi z serii Young. I te wszystkie kremy, które miałam, bo miałam trzy do tej pory, teraz jest czwarty, one identycznie działają. One tak powoli się wchłaniają, potem wchłoną się w stu procentach, nie ma nic na, na wierzchu. I osoby ze skórą bardzo yy, suchą mogą mieć wrażenie, że jest skóra ściągnięta i że to jest mało, że to słabo nawilża. No właśnie problem jest w tym, że one się wchłaniają w stu procentach i nie zostawiają takiej warstwy ochronnej, takiej lekko natłuszczającej. I tutaj moim zdaniem trzeba dołączyć do tej pielęgnacji, do tej rutyny z tym kremem serum olejowe i wtedy ten balans będzie uzyskany i będzie to naprawdę w stu procentach działać. Dla mnie te kremy są idealne, bo ja uwielbiam, jak kremy się wchłaniają w stu procentach. Nic nie zostaje, żadna warstewka taka wyczuwalna na skórze. Także dla mnie one są miodzio, są super. E, teraz Wam pokażę krem z S P F-em z Basic Lab. E, ja chyba nawet za nim się rozglądałam ponownie. Wydaje mi się, że ja, ja chciałam go kupić, e, i chyba kupię ponownie, bo rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem dla mnie takim przełomowym, jeśli chodzi o S P F. Ja się mocno przyłożyłam do, do ich stosowania i naprawdę efekt na jesień był zdecydowanie lepszy. Było zdecydowanie mniej przebarwień niż rok wcześniej. Bardzo fajny, bardzo fajny kosmetyk, taki nie dający doznań, Nie działający kojąco na nasze zmysły, tylko po prostu nakładasz, nawilża skórę, regeneruje lekko, jest super. I to jest dla grupy osób, które nie mają specjalnych wymagań. Nie mają ultra wrażliwej, suchej skóry, nie potrzebują czegoś konkretnego, tylko po prostu zwykły balsam. I jak masz czas między wytarciem się i ubraniem piżamy na balsamowanie się, to ja Wam mogę go polecić. Bo to nie ma zapachu, nie ma jakiegoś nadzwyczajnego działania naprawczego dla skóry, tylko po prostu to jest taki zwykły balsam, który nie pachnie, nie daje super doznań jak z reklamy. I to jest kosmetyk z paczki P R-owej, także będę z Wami szczera. To jest taki zwykły kosmetyk, który można kupić za kilka złotych, żaden cud w butelce. E, także to też jest spoko. E, nie wiem, czy będę kupować ponownie, e, bo ja kupuję takie kosmetyki, jak jest coś na promocji, to po prostu biorę. Co tu jeszcze mamy? Bubel z Shein, e, kiepskie te pędzelki, mimo iż one wyglądają schludnie, ładnie, no to niestety u mnie się to nie sprawdziło wcale. Ten kosmetyk też nie chcę, też u mnie się nie sprawdził, też nie byłam zadowolona. Tą odżywkę w sprayu ja używam od wielu lat. Mam jeszcze jedno opakowanie i chyba już będziemy kończyć tą, tą współpracę z tą, z tą odżywką. Będę szukać czegoś innego. Bardzo chętnie kupuję nasz argan. Ta odżywka jest po prostu fantastyczna. Tak pięknie dyscyplinuje, zmiękcza, nawilża włosy, że och, aż nie żal wydać tak dużo pieniędzy na nią. Kolejne opakowanie tego żelu do mycia twarzy, który to jest taki kosmetyk, wiecie, dwa w jednym. Isana, Isana, żele do mycia twarzy, no to ja kupuję, bo są tanie, pienią się dobrze, nic złego nie robią. Szampon z Loreal bardzo chętnie kupowałam i mam tutaj tego aż cztery sztuki. To są szampony, które u mnie się sprawdziły. To nie jest jakiś, wiecie, też cud w butelce, to, to nie ma co wierzyć reklamą, ale akurat siano na głowie nie było, skóra nie była podrażniona, nie była przesuszona, no i włosy były czyste, wszystko było w porządku. Jest to też, też taki kosmetyk dość ekonomiczny, ładnie się pieni, dobrze się spłukuje i u mnie akurat żadnego problemu nie było. Na temat tej maski z Hair Queen to ja Wam nic nie powiem, bo ja nie pamiętam, jakie to dawało efekty. Czy to było wow, czy to było e, czy to było coś tam po środku. Nie mam pojęcia. Ta odżywka proteinowa z Hair Queen raczej była ok, bo wydaje mi się, że ja ją lubiłam, nie, nie mam wspomnień z tym związanych jakichś takich negatywnych i myślę, że jakby była na promocji w Biedronce, to jakbym ją dorwała, to bym ją kupiła ponownie. Um, tą odżywkę to ja kupowałam od wielu lat. Naprawdę super się sprawdza na włosach, zwłaszcza rozjaśnianych, takich mocno przesuszonych. Um, Daje takie, takie wrażenie, że te włosy są takie, takie śliskie, takie, takie no naprawdę bardzo fajne. Ta maska olejowa jest bombowa. Bardzo, ale to bardzo ją lubię i ym, teraz właśnie skończyłam też drugie opakowanie, ale to już będzie na kolejny rok. E, I na pewno kupiłabym ponownie. Jeśli będzie fajna promka w Biedronce, to ja idę jak w dym, biorę. Ym, ten kosmetyk miałam chyba dwa lata w obrocie. Najczęściej używam na rzęsy, powieki i, i usta, jak mam mocniejszą szminkę jakąś. No, to jest bardzo wydajny kosmetyk. Lubię też Biodermę, serię A R. Bardzo chętnie kupuję, jak jest minus osiemdziesiąt na drugą, na drugą sztukę. Ale jak mi się skończy Bioderma, to myślę, że do tego wrócę. Dwie odżywki z Eveline. Przyznam się, że skusiły mnie kolory tych opakowań. Nie to, co tutaj piszę, nie to, co ma w środku, tylko po prostu kolory bardzo <laughs> piękne. I chyba wzięłam wtedy szampony i wzięłam to, bo była jakaś fajna promocja. Ta z emolientami była mega, super i na pewno kupię ponownie, bo dawała piękny efekt na włosach. Włosy były obciążone, zdyscyplinowane, gładkie, lśniące, no po prostu w bardzo dobrej kondycji. Maski z Garnier, mega, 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 mega i będę kupować ponownie. Oprócz tej, ta z witaminą C była taka, eh, taka nie do końca, ale ta z niacynamidem i ta z retinolem, uch, to, to jest coś pięknego, to jest coś, coś pięknego. Ja naprawdę bardzo je lubię, bo nie ma efektu kopciuszka, czyli rano efekt jest jeszcze wyczuwalny i na drugi dzień, i na trzeci dzień nawet jeszcze widać, że ta skóra jest tak porządnie nawilżona, nawodniona i ta różnica jest wyczuwalna. Kolejne opakowanie po wcierce. Lubię to opakowanie, ponieważ ten dzióbek niby nic, ale naprawdę bardzo usprawnia aplikację w konkretne miejsce, czyli nie psykamy po włosach, tylko aplikujemy na skórę głowy. Także na pewno też będę kupować ponownie. Szampon z Tołpy, nie wiem, czy Wam pokazywałam, czy nie pokazywałam, już nie pamiętam, naprawdę. Ale jak nie pokazałam, to powiem, że to jest cudo. To jest coś genialnego. Dla osób, które mają skórę faktycznie podrażnioną, suchą, wrażliwą, no to, to jest bardzo fajny kosmetyk. Ja ogólnie um, mam jeszcze dwa inne szampony z innych marek, z dwóch różnych marek, które mają wspierać mikrobiom skóry głowy i tamte wydaje mi się, że nie były ani w połowie tak dobre jak ten kosmetyk. I włosy nie były jakieś takie oklapnięte, takie, takie wiecie, flejowate, tylko naprawdę bardzo, bardzo tak no, schludnie wszystko na głowie wygląda. Tu coś mam z kolorówki, bardzo fajna baza, ona jest raczej już chyba niedostępna, przynajmniej u nas, ale baza była całkiem przyzwoita, całkiem ok.
To hit światowy. Nie wiem, czy tam używałyście, czy słyszałyście o tym serum z dość wysokim stężeniem kwasów. Jest taki bordowy. I ten kosmetyk to jest po prostu hit światowy. I, i tutaj były takie dwie skrajności. Jedne osoby były, nie były zadowolone, bo twierdziły, że to nic nie robi, żadnego efektu nie daje, a znowu inne osoby twierdzą, że to było super wow, wow, wow i wow. Ale są też takie osoby, które nie wiem, czy tutaj wtrąciła się dość spora doza głupoty, czy po prostu różnego typu filmiki były widziane, jak to wspomóc, żeby jeszcze lepiej, głębiej to zadziałało. I były tam dziewczyny, które miały poparzenia i były, były takie różne rzeczy, które już po prostu no, trzeba było zgłosić tam do lekarza, żeby się ratować. Jakie jest moje zdanie na temat tego kosmetyku? Jest on dość, jakby to powiedzieć, mocny. To jest bardzo wysokie stężenie i tutaj naprawdę trzeba wiedzieć co i jak. I najlepiej ja to bym tak zrobiła, że naj-, najpierw bym poszła to skonsultować z kimś, kto się zna na tym, bo to jest trzydzie-, to jest stężenie trzydziestoprocentowe. Tutaj trzeba wiedzieć, kiedy to użyć, kiedy tego nie można używać, bo można sobie naprawdę kuku zrobić. To nie używamy jak, oczywiście jak jest opryszczka, jak są stany chorobowe, trądzik, jakieś zadrapania, coś wyciskasz i, i potem chcesz to użyć, to niestety tak się tego aplikować nie powinno. Skóra musi być zdrowa i, i wtedy możemy to używać. Ja ym, najczęściej używałam tro-, na, na początku krócej niż producent tu przewiduje, to chyba dziesięć minut było, ale potem jak już użyłam regularnie to kilka razy, to wydłużałam o minutę i tam doszłam już do parunastu minut i wtedy naprawdę ten efekt był fajny. Może nie było jakiegoś szalonego złuszczania, gdzieś tam miejscowo na pewno coś tam się lekko, jakiś taki meszek zrobił, ale skóra była bardzo fajnie wygładzona. Ten kosmetyk to jest dla mnie cud. <laughs> Jeden z najlepszych chyba jaki miałam, to jest maska do włosów, cholernie droga, jak się pojawi w outlecie, to, to ją kupię, ale w tej cenie, która ona normalnie jest, to nie dziękuję. To jest dla mnie zbyt dużo, ale efekt był cudowny na włosach, naprawdę. To, to było coś takiego jak, jak, jak profesjonalny zabieg u, u fryzjera. Włosy były miękkie, sypkie, fajnie takie dociążone, nie puszyły się zbyt bardzo, no po prostu pełna profeska. Co tutaj mamy? Bardzo fajny podkład. Moim zdaniem to jest taki podkład podobny do Estée Lauder, czyli mocniej kryjący, bardziej gęsty, dobrze utrzymujący się i też całkiem nieźle wyglądający w rozszerzonych porach. No, dla mnie to taka, wiecie, maluteńka porcja, pół pompeczki wystarczyło na, na całą twarz. Najlepsza baza pod maskarę.
Z, z tym każda maskara wyglądała świeżo przez dziesięć dwanaście godzin, zwłaszcza na końcach była ogromna różnica. Nic nie kruszyło się, nic nie sklejało, po prostu mega, mega byłam zadowolona z tego. Fajny, fajne serum też z niacynamidem z tej marki. Przed okresem najczęściej stosowałam, już tak sobie wiecie, kilka dni. Jak coś zaczęło się wykluwać, to tak fajnie to nawet przygasiło, ale to nie jest lek na całe zło. Jeśli masz problem z trądzikiem, to, to nie powiem, że to na pewno pomoże. Albo jak Ci konkretnie wysypuje przed okresem, no to tutaj też nie powiem, że, że to będzie lek na całe zło. Bubel ogromny, nie chcę nawet za darmo, to jest peeling z tymi drobinami, jest to peeling kremowy. Problem, jaki się pojawiał, to oczywiście problem z wypłukaniem tych drobin. U mnie po prostu po kilku dniach, jak tam gdzieś się drapałam po głowie, to po prostu pod paznokciami te drobiny się pojawiały jeszcze, także nawet do końca tego nie zużyłam. To, to, to jest coś okropnego. To mam kolejne opakowanie z Tołpy. To jest właśnie taka najwygodniejsza forma dla mnie, najczystsza, naj, najszybsza, jeśli chodzi o aplikację. Dwa olejki. Ojojoj, takie malutkie. Ten z czarnuszki to jest mój ulubiony. Naprawdę, to jest coś pięknego. To jest super do takiego codziennego aplikowania na końcówki włosów. To naprawdę daje dużą y, różnicę. No i ten jedwab też był ok, ale z tych dwóch to zdecydowanie olej z czarnuszki wygrywa i mam tego zapasów już o, o, pół szuflady. Ten kosmetyk też kupuję bardzo często na stopy, na dłonie, zwłaszcza zimą. Bardzo fajnie zmiękcza naskórek. Przydaje się często. Szminka z Anastazji, miniaturka. Ja polecam te miniaturki, naprawdę. Jeśli masz dużą kolekcję kosmetyków albo lubisz rotację, zmieniać co jakiś czas, to proszę bardzo. Naprawdę to jest yy, też na, yy, jakby to powiedzieć, to nie jest taki kosmetyk, który łykniesz w ciągu tygodnia. Moim zdaniem to spokojnie na parę miesięcy wystarczy, na przykład na sezon letni albo zimowy, no to super rozwiązanie. Ja bym chciała, żeby wszystkie kosmetyki były w takiej wielkości, jak podkłady, yy, kosmetyki do ust i, i pudry te w wersji mini to naprawdę na bardzo długo wystarczają i, i można by je wymieniać na coś świeżego, coś nowego, bo nas naprawdę firmy tak atakują nowościami, że, że to, co mamy w szufladach, to w większości po prostu się wyrzuca, bo nie jesteśmy w stanie tego zużyć w konkretnym czasie. Ta maskara też była ok, ale na pewno jej nie, nie kupię ponownie. Z tą bazą z Eveline to było nawet całkiem przyzwoite wykończenie. Bardzo fajna kredka do brwi, taka super cieniutka. Tu mamy też spiralkę. Bardzo szybko zużyłam, to była kredka taka dość pudrowa i na takie, wiecie, swoje dobre, gęste brwi gdzieś tam tylko wyrównać, tu dzióbek dorysować, no to super rozwiązanie. Takie kredki znajdziecie we wszystkich markach i one są naprawdę bardzo fajne. Ten korektor mogłabym kupić spokojnie, gdybym nie miała dziesięciu innych w szufladzie. Bardzo ładnie się utrzymywał pod okiem. Wymagał faktycznie dobrego kremu. Jeśli chodzi o nawilżenie, to tak, zdecydowanie musiało być tutaj coś porządnego, ale w zmarszczkach bardzo dobrze się układał. No i to było główne miejsce, gdzie tam sobie leżakował u mnie. Ta baza jest raczej już niedostępna, ale nie, nie kupiłabym ponownie, bo ja z takich baz matujących rezygnuję, po prostu nie są mi już potrzebne. Z racji wieku moja skóra się już na tyle zmieniła, zbalansowała fajnie, że takie bazy matujące po prostu u mnie już nie mają wzięcia. Bardzo fajny puder, to jest akurat takie opakowanie zastępcze z Giorgio Armani. To jest bardzo miękki, piękny puder, który świetnie nadaje się pod oko. I on też bardzo ładnie mm, trzymał korektory, ale też dobrze współgrał z różnymi korektorami, tymi bardzo rozświetlającymi, nawilżającymi, jak i tymi na przykład z Tarte czy, czy z tego z Nyxa. To są korektory takie lekko zastygające, z nimi też sobie radził dobrze. Bardzo fajny cień kremowy z Maka. Bardzo fajnie mi służył do ostatniej porcji. Był kremowy, był mięciutki, był dobrze napigmentowany do samego końca. Naprawdę porządnie mi tutaj, porządnie dobrze służył. To jest taki kolor dość szampański, taki lekko cielisty, połyskujący. Bardzo fajną bazę pod cienie, takie lekko błyszczące. On się nadawał naprawdę super, bo byłam z niego bardzo zadowolona. Co tu mamy? Nie skończyłam niestety eyelinera z Maybelline. No już formuła zrobiła się taka dość gęsta, taka no niezbyt kremowa, nie, niezbyt łatwa też w przeniesieniu na powiekę, więc stwierdziłam, że to jest dobry moment, aby się z tym już pożegnać. Trochę zużyłam, ale niestety sporo tutaj jeszcze tego kosmetyku zostało, no ale nic na siłę, nie będziemy tutaj kombinować. Mam tutaj próbkę z Yves Saint Laurent Libre. Niestety to nie jest mój zapach. Ja ogólnie z tej marki zapachów nie lubię. One są dla mnie tak jakby, jakby to powiedzieć, zbyt poważne, zbyt pudrowe. Ja jednak bardziej wolę coś na bazie kwiatów, owoców, ale to też nie takie słodkie zapachy, tylko też trochę tej pudrowości jak tam jest, ale jak ona jest troszeczkę dalej w szeregu. Lubię też taką świeżość delikatną, ale też właśnie z tą nutą kwiatową. Cień z Makeup Geek, taki, taki brąz, nie kupię ponownie, bo ta marka już chyba nie istnieje. Marlena zrezygnowała, po prostu COVID ją dobił.
I, i chyba już tam nie ma kosmetyków, coś tam innego sprzedaję, już nawet nie wiem co. Ale cień taki brąz zwykły, cieli, taki może nie cielisty, taki neutralny, to znajdziemy w większości palet, także na pewno tutaj nawet i w Glam Shopie znajdę. Próbka z Hourglass, to był najgorszy zakup, jeden z takich gorszych w sumie. Użyłam dwa razy i to wyschło dosłownie na kamień, także szkoda, czterdzieści kilka złotych kosztowała taka próbka, tam chyba pięć kolorów było. Też jeden z gorszych zakupów moich tego roku. I ostatni kosmetyk, jak się nie widzi, tak? Ostatni. Ehm, bardzo fajny błyszczyk z Glam Shopu, ale na pewno nie kupię ponownie. Dość lepki, dość taki ciężki, ale naprawdę dobrze utrzymujący się na ustach. Także ma swoje plusy i minusy. Dobra, i to już jest wszystko. Wszystko. I naprawdę sporo kosmetyków mogłabym kupić ponownie. Sporo z kolorówki, sporo, sporo z pielęgnacji i do wielu z nich na pewno wrócę. Chociaż ja jestem jedną z tych osób, które lubią szukać coś, to jest fajne, ale chciałabym spróbować coś tam jeszcze. Więc do pewniaków na pewno będę wracać, ale, ale przy okazji też będę coś z tej samej kategorii szukać, coś innego i może lekko lepszego, może równie dobrego. Także zobaczymy. No i dzisiaj to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Zbieram kolejne opakowania, będziemy robić kolejne update'y i, no i na koniec roku, mam nadzieję, będziemy sobie porównywać. Raczej z kolorówki będzie podobna liczba kosmetyków, czyli koło piętnastu. Ostatnio oglądałam podsumowania u moich takich ulubionych dziewczyn, no to tam średnia to jest pięćdziesiąt sztuk, u mnie piętnaście. Także to też nie jest najgorsza liczba. I z pielęgnacji chyba będzie więcej droższych kosmetyków tego roku, bo to, co kupiłam w tamtym roku, myślę, że będę kończyć w większości w tym roku. Także myślę, że ta kwota na koniec roku będzie zdecydowanie wyższa niż w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!